Witam serdecznie w czwartkowe popołudnie. Mamy dzisiaj ósmego marca. Pogoda, jak widać, <laughs> taka sobie, jakieś trzy cztery stopnie. Ale powstał, myślę, że ciekawy pomysł. Otóż postanowiłem, że powierzę sztucznej inteligencji zadanie stworzenia dla mnie planu treningowego. No i o tym chciałem właśnie dzisiaj opowiedzieć. Jak w ogóle się narodził ten pomysł. W ostatnim czasie zacząłem sobie testować, bawić się trochę z czatem G P T. Nie wiem dlaczego, ale jakoś wcześniej go nie używałem, nie miałem jakiejś takiej potrzeby. No i w międzyczasie no wziąłem się trochę za rower, wyciągnąłem go z rowerowni i sobie zacząłem jeździć. E, ostatnio podczas tego filmu, w którym byłem w rezerwacie Bór, tak się zastanawiałem, czy poruszyć może temat jakichś celów na ten nowy sezon, ale stwierdziłem, że w zasadzie no na razie nie mam jakiegoś specjalnego celu, więc nie poruszyłem tego. Ale w sumie tak gdzieś w głębi duszy mam pewien pomysł. Mianowicie w tamtym roku zrobiłem sobie taką trasę koniec lipca, dwieście trzydzieści kilometrów. No i oczywiście fajne wspomnienia, fajnie, że wyszło, ale jest jeszcze niedosyt, że zawsze można więcej, nie? Więc no pomyślałem, że na pewno chciałbym iść w tym kierunku takich dłuższych tras, gdzieś właśnie te takie yy, letnie miesiące, lipiec, sierpień. Mm. No i w sumie wpisałem sobie tak, wpisałem sobie tak w tego czata G P T, żeby mi przygotował plan treningowy właśnie pod y, takie kolarstwo długodystansowe. Napisałem też, jaki konkretny chcę mieć y, dystans, jaki, jaki, jaki konkretny dystans chcę osiągnąć w tej jednej jeździe, kiedy. Określiłem sobie to na sierpień. Mm, no i wypluł mi pewne propozycje. No i jako, że ja oprócz kolarstwa to lubię sobie też czasami zmienić dyscyplinę, no to też poprosiłem, żeby mi troszkę powplatał takich sportów, które też uprawiam, albo jakieś takie aktywności typu, typu na przykład spacery. No i właśnie poprosiłem o tych spacerów jeszcze o bieganie, o treningi kalisteniczne.
Również poprosiłem o treningi motoryczne, bo tutaj też chciałbym yy, się skupić na tym, żeby dobrze przygotować się do tych takich długich dystansów pod kątem unikania kontuzji. No i zaproponował mi pewien rozkład, który w zasadzie wydaje się nawet całkiem spoko, tak na pierwszy rzut patrząc. No więc właśnie przystąpiłem do realizacji jego i myślę, że jest to też fajny pomysł, żeby się właśnie z tym podzielić i można powiedzieć, że tak trochę przetestować go. Dzisiaj może niekoniecznie chciałem się skupiać na tym, co, ile, w jaki dzień mi tam komputer przypisał. W sumie chciałem się tylko skupić na tym, co robię dzisiaj. Dzisiaj mam w planie, no super by było, jakbym zrobił trzydzieści pięć kilometrów yy, z tętnem, z mierzeniem sobie tętna, bo akurat dysponuję, dysponuję opaską taką do mierzenia tętna. No i trzymać się tak w okolicach siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent tego tętna maksymalnego. Przy czym ja tutaj też nie robiłem, nie robiłem sobie żadnych testów na to tętno maksymalne, tylko po prostu skorzystałem z tego wzoru, yy, że dwieście dwadzieścia uderzeń na minutę minus wiek. No i od tego to sobie wziąłem jako tą wartość maksymalną. No i tutaj w zasadzie też pierwszy taki przejażdżka, kiedy jakby sobie rzeczywiście zakładam, żeby dbać tutaj o jakąś strefę konkretną. Generalnie dzisiaj no czuć, że jest mokro, że się pływa. Nie to co ostatnio. No ale w zasadzie to teraz nawet leci takie coś. Eee, czy my zjeżdżamy tędy? Jeszcze nie. Jedźmy dalej. Dobra jazda. Oj, tutaj to aż słychać po prostu, jak klaszcze pod kołami. Dobra. A, to tutaj już chyba kojarzę. Cyk.
No to co od razu, od razu się rzuca w oczy pierwsze dla takiej osoby, która się wcześniej za bardzo tętnem podczas jazdy nie interesowała. No, że takie M T B troszkę <laughs> utrudnia kontrolowanie. Tak na początek. Także było trochę zabawy, a teraz znowu wracamy. Wracamy na ścieżkę. Zobaczcie, co tu ciekawego się dzieje w takie miesiące jak ten. No i mamy drugą stronę Wisłoka. To tam, to o czym jeszcze chciałem powiedzieć, no to tak jak widać, dzisiaj pogoda nie zachęca do takich treningów na zewnątrz. Natomiast z tego, co widziałem na prognozie długoterminowej, to najbliższe tygodnie raczej, mimo tego, że jest początek lutego, będą przypominać wiosnę niż zimę. Raczej nie widziałem tam żadnego dnia na minusie albo z jakimś zapowiadanym śniegiem. Yy, raczej jakieś takie temperatury, no nie wiem, jak dzisiaj, jakieś może siedem, sześć stopni. No jest to w miarę okej. Trochę się obawiam, że yy, ten mój plan treningowy może mi troszkę, może mnie trochę zniechęcić do jazdy. No nigdy właśnie, jak mówiłem, w ten sposób nie trenowałem. Także na to też na pewno będę musiał uważać, żeby sobie nie obrzydzić tego. Yy, no i co jeszcze? To to, żeby też mm, dbać o to, czy za bardzo nie przeciążam sobie jednak organizmu. No bo jednak ten plan napisał komputer, tak? A nie jakiś trener personalny. Więc to są na pewno rzeczy, o które będę musiał zadbać. No i teleportacja na drugi koniec Rzeszowa. Dojeżdżam do mieszkania, tylko że na liczniku zamiast trzydzieści pięć to jest dwadzieścia pięć. A warunki są naprawdę koneserskie. To chyba jest moment na pierwszą modyfikację tego planu.
No i witam po treningu. Tak jak było dwadzieścia pięć kilometrów na liczniku, tak już zostało. Stwierdziłem, że daję sobie spokój już. Mam w tygodniu przewidziane według tego planu dwie jednostki na rowerze. Jedną dłuższą, drugą krótszą. Miała być dzisiaj ta dłuższa, ale wyszła z tego krótsza, więc no jak będzie możliwość, to po prostu zrobię jeszcze tą dłuższą na koniec tego tygodnia albo gdzieś na początku przyszłego. Yy, w każdym razie mm, to, nad czym się mocno tak poważnie zastanawiam, to jednak jest trenażer, bo chcąc się tak zaangażować rzeczywiście yy, i robić to też z jakąś tam <laughs> przyjemnością, bo tak jak dzisiaj, no na początku było fajnie, dopóki się nie zepsuła pogoda. I niekoniecznie musi to być jakiś trenażer interaktywny, nawet mało powiedziane, nie tyle, że nie musi, to nie będzie, bo też nie chcę takiego budżetu na to przeznaczać. Raczej myślę teraz o jakimś takim podstawowym trenażerze magnetycznym, jakimś takim budżetowym, natomiast raczej nowym, a nie używanym, bo w zasadzie no ta rolka jakby też się zużywa, nie? Więc nie wiem, czy to też by było jakoś tam sensowne. Natomiast do tego po prostu sobie ogarnąć, dokupić czujnik kadencji, prędkości i no przede wszystkim, żeby mieć, mieć takie dane co do odległości, <clears throat> żeby sobie jakoś to w ten sposób przekładać. Także mocno to rozważę. W zasadzie to też taka inwestycja nie tylko na ten sezon, a tak naprawdę na wszystkie przyszłe. Dopóki ta rolka tak <laughs> naprawdę się tam nie zepsuje, albo cokolwiek się nie zepsuje, albo nie zachce mi się yy, jakiegoś lepszego modelu. Więc muszę się nad tym zastanowić. Natomiast co do Natomiast co do całego tego tematu związanego z tym moim planem, zastanawiam się jeszcze, jak to zrobić, czy robić z tego takie filmy normalne, czy shortsy. Jak jeszcze to rozegrać, nie jestem do końca pewien. No ale na pewno będę się chciał tym dzielić, jak to idzie. Więc zachęcam do obserwowania. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki pomysł jest w jakimś stopniu ciekawy i, i z przyjemnością będziecie oglądać, jak to będzie wychodzić. No to co? Dzięki za obejrzenie. No i do następnego. Siemaneczko.